Dziesiąta godzina. Od drugiej do trzeciej w nocy. Jezus przedstawiony Annaszowi. O Panie mój Jezu Chryste, padam na kolana w Twojej boskiej obecności. Błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie przyjąć do bolesnego rozważania dwudziestu czterech godzin, podczas których z miłością do nas zechciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień w trakcie rozważania dziesiątej godziny. Jeśli zaś chodzi o godziny, których nie mogę zgłębiać, ofiarowuję Ci wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić bądź to na pełnienie moich obowiązków, bądź na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby była ona z pożytkiem dla mnie i dla wielu, tak jakbym rzeczywiście wykonała to, co z największą pobożnością pragnęłabym uczynić. Tymczasem dzięki Ci składam, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą. Aby jeszcze więcej podobać się Tobie, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, łącząc się całą z Twoją wolą i z Twoją miłością. Wyciągam też ramiona, by Cię objąć, kładę głowę na Twym sercu i zaczynam.
Jezu, bądź zawsze ze mną. Czuła Matko, razem pójdźmy za Jezusem. Mój Jezu, boski wartowniku, czuwając w Twym sercu nade mną i nie chcąc pozostać samemu beze mnie, budzisz mnie. I obydwoje znajdujemy się w domu Annasza. Annasz przesłuchuje Cię właśnie w sprawie Twojego nauczania i Twoich uczniów. A Ty, o Jezu, by bronić chwały Ojca, otwierasz Twoje najświętsze usta i głosem donośnym i pełnym godności odpowiadasz.
Przemawiałem jawnie i wszyscy tu obecni słyszeli mnie.
Na Twoje słowa pełne dostojeństwa wszyscy drżą, lecz podstępność jest tak wielka, że jeden sługa, chcąc schlebić Annaszowi, podchodzi do ciebie i ręką okutą żelazem wymierza ci policzek tak silny, że aż się zataczasz, zaś twoje najświętsze oblicze sinieje. Teraz rozumiem, słodkie życie moje, dlaczego mnie zbudziłeś. Miałeś rację. Kto miał cię podtrzymać w momencie upadku? Twoi wrogowie wybuchają szatańskim śmiechem, gwiżdżą i oklaskują czyn tak niesprawiedliwy. A ty, chwiejąc się na nogach, nie masz nikogo, na kim mógłbyś się oprzeć. Mój Jezu, biorę cię w ramiona. Doprawdy chciałabym zrobić z siebie mur i odważnie ofiarować ci mój policzek, gotowa znosić każde cierpienie z miłości do ciebie. Współczuję ci z powodu tej zniewagi i wspólnie z tobą czynię zadośćuczynienie za bojaźliwość tak wielu dusz, które z łatwością ulegają zniechęceniu, za dusze, które ze strachu nie mówią prawdy, za brak szacunku należnego kapłanom i za szkalowanie innych. Widzę, mój cierpiący Jezu, że Annasz wysyła cię do Kajfasza. Twoi wrogowie zrzucają cię ze schodów, a ty, mój umiłowany, tym bolesnym upadkiem dajesz zadośćuczynienie za tych, którzy nocą pod osłoną mroku popadają w grzech oraz przywołujesz heretyków i niewiernych do światła wiary. Ja również pragnę naśladować Cię w tych zadośćuczynieniach i póki nie dojdziesz do Kajfasza, wysyłam Ci moje tchnienie, by broniło Cię przed nieprzyjaciółmi. Gdy będę spała, Ty dalej stój na straży i zbudź mnie w razie potrzeby. Daj mi Twój pocałunek i pobłogosław mnie. Ja zaś całuję Twe serce i w nim zasypiam.
O mój uwielbiony Jezu, wezwałeś mnie w tej godzinie męki, abym Ci towarzyszyła, zatem przyszłam. Wydawało mi się, że widzę Cię zbolałego i udręczonego, jak modlisz się, wynagradzasz krzywdy, cierpisz oraz upraszasz zbawienie dusz najbardziej czułymi i wymownymi ze słów. Starałam się towarzyszyć Ci we wszystkim. Teraz zaś czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię, gdyż muszę się oddalić, by zająć się codzienną pracą. Tak, o Jezu, dziękuję, powtarzam tysiąc tysięcy razy. Chwalę Cię i błogosławię za wszystko to, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego z nas. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy Twój oddech, bicie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie oraz za każdą gorycz i upokorzenie, które zniosłeś. Za wszystko, mój Jezu, dzięki Ci składam i błogosławię Cię. O Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw w taki sposób, ażebym mogła ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich łask i błogosławieństw. O Jezu, przytul mnie do serca swymi najświętszymi rękami i pobłogosław każdą cząstkę mojej istoty tak, aby nie mogło wydobyć się ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć. Dlatego zdaję się na Ciebie w podążaniu za Tobą. Co więcej, Ty sam będziesz się mną posługiwał, a ja od teraz pozostawiam moje myśli przy Tobie, aby bronić Cię przed nieprzyjaciółmi. Oddech mój oddaję, by Ci towarzyszył, moje bicie serca, by mówił Ci zawsze, mówić Ci zawsze kocham Cię i odpłacać Ci miłością, której inni odmawiają.
Oddaję krople mojej krwi, ażeby Ci zadośćuczynić i zwrócić Ci honor i szacunek, których wrogowie Twoi poprzez przezwiska, opluwanie i policzkowanie chcą Cię pozbawić. Całą sobą pragnę Cię strzec. Mój ukochany, pomimo obowiązków pozostaję w Twoim sercu, boję się je opuścić. Ty mnie w sobie zatrzymasz, nieprawdaż? Bicie naszych serc będzie się wzajemnie rozumieć, stopi się w jedno, aby dać mi życie, miłość oraz nierozerwalną łączność z Tobą. Mój Jezu, jeśli byś spostrzegł, że mam zamiar uciec od Ciebie, niechaj Twoje bicie serca przyspieszy w moim, niechaj Twoje dłonie przycisną mnie mocniej do Twego serca, niechaj patrzą na mnie Twoje oczy i cisną błyskawice ognia, ażebym czując Cię, natychmiast powróciła do zjednoczenia z Tobą. O mój Jezu, proszę o boski pocałunek, obejmij mnie i pobłogosław. Ja całuję Cię w najsłodszym Twoim sercu i w Tobie spoczywam.